Na co jeszcze chciałabym zwrócić Państwu uwagę, jak będziecie Państwo wypełniali tę ankietę, co do jakichś skutków finansowych, no zwróćcie Państwo uwagę, że placówki niepubliczne <clears throat> oczywiście bez wątpienia 75% kosztują, nie 100%, więc tutaj jest oszczędność tych 25%. O tym nie należy zapominać w żaden sposób, prawda? To jest taki element w jakiś sposób finansowy, który powinien przyświecać też ustawodawcy, no bo przecież ustawodawca, kierując się tutaj takimi zasadami dobra społecznego, powinien też pytać rodziców. Drodzy Państwo, zatem apel do Państwa też taki, żebyście Państwo samodzielnie się troszeczkę spróbowali obronić w tym wypadku. Jest ankieta na stronie Sejmu. Zajrzyjcie Państwo do tej ankiety, bardzo Państwa proszę. Namówcie też Państwo wszystkich zainteresowanych, którzy jakby nie do końca są zadowoleni z takiego brzmienia tego konkretnego przepisu, bo ja wskazuję raz jeszcze, pierwsze dwa są bardzo w porządku, natomiast koncepcja wprowadzenia artykułu 145l i ograniczeniu państwa kwoty dotacji na ten rok jest w mojej ocenie absolutnie nieuzasadniona. Co więcej, wydaje się być sprzeczna z zasadami konstytucji.